Według doniesień The Washington Post Stany Zjednoczone miały zaproponować podczas negocjacji z Ukrainą i Europą, które odbyły się w Londynie dnia 23 kwietnia, uznanie Krymu za rosyjski. Źródła gazety informują, że delegacje ukraińska i europejska miały zostać przedstawione z propozycją USA dotyczącą uznania Krymu za rosyjski i zamrożenia linii frontu. Wcześniej Bloomberg donosił o gotowości USA do rozważenia uznania Krymu za rosyjski w ramach porozumienia pokojowego, a The Wall Street Journal informował o przekazaniu tej propozycji europejskim sojusznikom i Ukrainie podczas negocjacji w Paryżu dnia 17 kwietnia. Przed spotkaniem w Londynie źródła The Washington Post sugerowały, że propozycja USA obejmowała formalne uznanie przez Waszyngton Krymu za terytorium rosyjskie oraz perspektywę zniesienia sankcji z Rosji w zamian za zaprzestanie działań wojennych w Ukrainie przez Moskwę. Doradca prezydenta Ukrainy miał stwierdzić, że w amerykańskich propozycjach znajdują się elementy, z którymi Kijów się zgadza, oraz te, z którymi się nie zgadza. Urzędnik zachodni określił poziom nacisku na Ukrainę ze strony USA jako porażający. Sojusznicy Ukrainy mieli nadzieję otrzymać gwarancję bezpieczeństwa i programy powojennej odbudowy kraju w zamian za ustępstwa terytorialne. Dzień przed negocjacjami w Londynie prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski poinformował o zbliżającym się spotkaniu, w którym mieli uczestniczyć przedstawiciele Ukrainy, Wielkiej Brytanii, Niemiec, Francji i USA. Według Bloomberga stronę amerykańską mieli reprezentować sekretarz stanu USA Marco Rubio oraz specjalni wysłannicy Trumpa Steve Witkoff i Keith Kellogg. Źródła telewizji Suspilne wskazywały, że w skład ukraińskiej delegacji mieli wejść szef biura prezydenta Andriy Jermak, szef Ministerstwa Obrony Rustem Umerow, szef MSZ Andriy Sybicha i zastępca szefa biura prezydenta Pawło Palisa. Na początku tygodnia Trump wyraził nadzieję na zawarcie umowy między Rosją a Ukrainą w tym tygodniu, sugerując, że oba kraje zaczną prowadzić interesy z USA, które na tym skorzystają. Później Trump zapowiedział ujawnienie szczegółów propozycji USA dotyczącej porozumienia pokojowego w ciągu najbliższych 3 dni.